Dzień dobry Państwu. Dziękuję za wprowadzenie. Aplikacja Kurator ma opowiadać o historii polskiego wzornictwa i jako taka w kontekście tego, że mamy uciekać od archiwum, że taki jest temat, ma za zadanie przedstawić pewne archiwum, archiwum obiektów, które weszły do historii i stały się znaczące w historii polskiego wzornictwa. Zacząłem się zastanawiać nad tym, jaki jest ten temat. Przepraszam, przełączanie tutaj jest slajdów. Gdzie? O, dziękuję. <laughs> Zacząłem się zastanawiać nad tym, co może oznaczać temat tego panelu, czyli ucieczka od archiwum. I też w kontekście tych prezentacji, które tutaj były, myślę, że nie tyle chcemy uciekać od samego archiwum, ile chcemy uciekać, chcemy się zastanowić nad tym, w jaki sposób takie archiwum, jakiekolwiek by ono nie było, możemy przedstawić odbiorcy, który z założenia i na dzień dobry nie jest zainteresowany jakoś bardzo głęboko tym, co zawartością tego archiwum jest. W jaki sposób z tym archiwum dotrzeć do szerokiego odbiorcy. I problem pewnie polega trochę na tym, że archiwum jako takie jest dla zwykłego odbiorcy, który nie jest zainteresowany danym tematem, po prostu zupełnie nieprzenikliwe. Ono jest nieczytelne, jest zbiorem pewnych zupełnie niezrozumiałych dla niego danych, obiektów, tekstów różnego rodzaju. A jednocześnie wartość każdego archiwum w bardzo dużej mierze opiera się po prostu na wartości obiektów, których są zbiorem. I teraz stojąc przed tym zadaniem, przed którym my stanęliśmy, czyli zaprezentowaniem obiektów historii polskiego wzornictwa, mamy jeszcze dodatkowy problem, ponieważ o ile przy prezentacjach archiwów opartych na różnego rodzaju tekstach, czy to są teksty, czy historie, różne oralne sprawozdania, czy to są fotografie, czy to są jakiekolwiek inne teksty tego rodzaju, one komunikują same siebie, każdy z tych obiektów komunikuje się. W związku z tym można, jeśli już przełamać tą barierę zanurzenia odbiorcy wewnątrz nich, to istnieje szansa, że one same w sobie zainteresują odbiorcę. Natomiast przy designie mamy ten problem, że obiekty, z którymi mamy do czynienia, ze względu na samo stosunkowo niskie zrozumienie designu, są problematyczne dla odbiorcy. To znaczy Przeskoczę może dwa slajdy dalej. Nawet jeżeli zanurzymy odbiorcę w tym archiwum, to dostaje on mniej więcej coś takiego. Jest to zbiór zupełnie nic nieznaczących dla niego obiektów, dlatego że bardzo trudno jest odpowiedzieć na pytanie, dlaczego to krzesło, a nie inne, dlaczego ten aparat, a nie inny, skoro krzeseł było w danym momencie, mogły być setki, tysiące. Co takiego szczególnego jest w tych obiektach, że znalazły się one w tym archiwum i w tym zbiorze tych najważniejszych obiektów, które były w historii polskiego wzornictwa. Jeżeli nie rozumie się designu samego i jego istoty, no to tym bardziej trudno jest się zainteresować tego rodzaju archiwum. W związku z tym doszliśmy do wniosku, że naszym głównym zadaniem, oprócz przedstawienia samego tego archiwum, czyli to przedstawienie to w pierwszej kolejności jest oczywiście zaprezentowanie samej tej kolekcji obiektów. Tradycyjne, standardowe przedstawienie oczywiście oznacza również opis każdego z tych obiektów po to, żeby jakąś jego historię czy jakoś ten obiekt zakomunikować. I wreszcie po trzecie, kontekst tego obiektu, ale to ciągle w jakiś sposób jest martwe dla odbiorcy. To jest pewien zbiór informacji, który nie daje się odnieść, jeżeli ciągle tego samego designu się nie rozumie. W związku z tym naszym głównym zadaniem w tym projekcie było doprowadzenie do sytuacji, w której oprócz zderzenia z tym archiwum, odbiorca będzie mógł również, miał szansę zanurzyć się w ten świat, rozumiejąc zagadnienie, z którym ma do czynienia. Czyli konstrukcja tej aplikacji, tej gry, którą robimy, ona się składa z trzech części. Po pierwsze, mamy standardową wystawę, która wprowadza nas w temat. Jest to VR-owa wystawa, jest to prezentacja tej kolekcji, przynajmniej na samym początku części tej kolekcji obiektów designu, które były ważne w historii. Ale później wchodzimy w sytuację, w której mamy szansę dowiedzieć się, jaki jest taki głęboko humanistyczny, głęboko ludzki kontekst samego designu i o co w designie chodzi. I zdecydowaliśmy się na zrobienie to w ten sposób, że aby odsłonić te aspekty designu, które chcielibyśmy zakomunikować, stworzyliśmy postać sztucznej inteligencji, która jest przewodniczką po tej wystawie i która ma wszystkie te informacje, które są w klasycznej reprezentacji jakiegokolwiek archiwum designu. Czyli ona wie o tych obiektach wszystko, była karmiona tymi obiektami, cały jej świat składa się tylko i wyłącznie z tych obiektów. Natomiast ze względu na to, że jest sztuczną inteligencją, ma pewne ograniczenia, które tak naprawdę nie pozwalają jej zrozumieć samej istoty tego zagadnienia, które ma prezentować. Wracając do konstrukcji, za chwileczkę wrócę do tego wątku jeszcze, wracając do konstrukcji, zaczynamy od klasycznej wystawy, później staramy się zaprezentować to, co jest wartością tych obiektów, które w ramach tego repozytorium, które przedstawiamy, chcemy dostarczyć odbiorcy. I później po tym przejściu, po tym zrozumieniu, miejmy nadzieję, wracamy do standardowej wystawy, która ma już formułę rozszerzoną, ale w tym momencie mamy nadzieję, że odbiorca już rozumie znaczenie tych obiektów, rozumie wartość, która się za każdym z tych obiektów kryje. Wracając do postaci głównej bohaterki naszej historii, głównej bohaterki naszej gry, ponieważ mimo że to jest VR, to zdecydowaliśmy się na to, że to nie gracz jest głównym bohaterem, ale głównym bohaterem jest właśnie ta sztuczna inteligencja, która ze względu na to, że zdaje sobie sprawę ze swoich ograniczeń związanych z rozumieniem istoty rzeczy, które prezentuje, postanawia wykorzystać gracza do tego, żeby te zagadnienia zrozumieć. I ograniczenia sztucznej inteligencji wynikają przede wszystkim z dwóch jej cech. Pierwsze to to, że jako sztuczna inteligencja, jako program komputerowy jest niematerialna i nie posiada ciała. A jednocześnie ma zrozumieć coś, co funkcjonuje przede wszystkim jako design w przestrzeni, która jest fizyczna, co odwołuje się do naszych zmysłów, których jako sztuczna inteligencja nie ma, ma to opisane parametrami, co opisuje, ona ma opisywać i rozumieć coś, co jest, czego postrzeganie jest ograniczone do naszego jednego konkretnego miejsca, z którego patrzymy na każdy obiekt designu czy jakikolwiek inny obiekt w świecie, co też nie jest właściwością programu komputerowego. I po czwarte, jak to jest być właśnie cielesnym, w jaki sposób, jak to jest mieć określony wzrost, mieć dwie ręce na przykład i w ten sposób wchodzić w interakcję ze światem. Sztuczna inteligencja, mając wszystkie informacje na temat obiektów, mając wszystkie informacje na temat designu, nie jest w stanie tego zrozumieć. Potrzebuje człowieka, aby patrzeć na to, jak on radzi sobie z tymi obiektami, jak sobie radzi z tym światem designu, żeby w ten sposób próbować zrozumieć, zapośredniczyć sobie to doświadczenie i zrozumieć świat, który konstruuje jej tożsamość. Drugą rzeczą, która wynika z charakteru tej głównej bohaterki, jest właśnie to, że jest programem komputerowym i w związku z tym też nie rozumie, co to znaczy funkcjonować w pewnym określonym społecznym czy kulturowym kontekście. Jest nakarmiona informacjami o obiektach, natomiast każdy z tych obiektów, jego sens w dużej mierze wyczerpuje się albo jest określony poprzez cały kontekst kulturowy, w którym ten obiekt funkcjonuje. I wreszcie, jako program komputerowy, przynajmniej na początku naszej historii, jest to postać, która nie ma własnych emocji i nie rozumie, co to znaczy być emocjonalnym, a emocjonalność to również aspekt designu, który musimy zakomunikować, żeby w pełni zrozumieć wartość poszczególnych obiektów, które w ramach historii wzornictwa są prezentowane.
W związku z tym, wprowadzając taką postać do gry jako główną bohaterkę, mamy sytuację, w której to ona bierze gracza, zadaje mu poszczególne zadania, przeprowadza go przez pewne przestrzenie, które sama stworzyła, po to, aby dowiedzieć się i zrozumieć, w jaki sposób on wchodzi w interakcję, w jaki sposób on postrzega, w jaki sposób on, czyli człowiek, rozumie obiekty, z którymi ma do czynienia. Cały świat, z którym mamy do czynienia w grze The Curator, jest w 100%, za wyjątkiem trzech przestrzeni może, jeżeli chodzi o sam kształt, w 100% jest zbudowany z samych obiektów designu. W związku z tym nie ma tam żadnych obcych elementów. Cały świat, w którym się poruszamy, to są obiekty, które są wzięte z historii polskiego wzornictwa. I dzięki temu, że zadaje te zadania graczowi, stopniowo sama dowiaduje się na ten temat, co to znaczy właśnie być cielesnym i co to znaczy być człowiekiem, a jednocześnie tak naprawdę właśnie w tym zderzeniu, w jej dowiadywaniu się, my jako odbiorcy dowiadujemy się również albo odsłaniamy te wszystkie aspekty obiektów designu, o których tutaj była mowa. W związku z tym w momencie, kiedy gracz, użytkownik przejdzie przez całą tą ścieżkę, jest w stanie dostrzec w obiektach, które są mu później prezentowane, to, co jest ich największą wartością. I te obiekty zaczynają do niego mówić, to znaczy one stają się dla niego rozpoznawalne i deszyfrowalne. One mówią przez swoją estetykę, mówią przez swoją funkcjonalność, która często, bardzo często jakby takie powszechne rozumienie designu jest, że designerskie jest coś, co jest ładne. My musimy odsłonić wszystkie te pozostałe warstwy designu, czyli jest bardzo dużo rzeczy, które wcale ładne nie są, ale są świetnymi przykładami designu właśnie dlatego, że są bardzo funkcjonalne. Są obiekty, które weszły do historii polskiego designu, słynna Syrena Sport, która nawet nie zaistniała i nigdy nie była produkowana, ale weszła do tej historii dlatego, że reprezentowała pewien poziom marzeń. To jest właśnie funkcjonowanie w pewnym społecznym kontekście, symbolicznym kontekście i wartość tego obiektu stąd jest właśnie czerpana. I wreszcie ten aspekt emocjonalny, który również jest odsłoniony przed graczem i przed naszą bohaterką, który może być później na samym końcu dostrzeżony w tej finalnej wystawie w każdym z tych obiektów, które stają się zrozumiałe dla odbiorcy. W ten sposób archiwum, które było nieprzezroczyste, które było nieprzenikliwe, przestaje być właśnie martwe dla odbiorcy. Obiekty i samo archiwum zaczyna mówić do niego, w związku z tym może się nawiązać relacja i w związku z tym zostaje przywrócona wartość i samego archiwum, i obiektów, które w ramach tego archiwum są prezentowane. I teraz ostatnie parę słów, które chciałbym powiedzieć, dotyczą samego medium, którego używamy, dlatego że jeśli spojrzycie Państwo na cechy wirtualnej rzeczywistości, czyli to komunikuje cielesność poprzez właśnie ucieleśnienie, przez to, że używamy ciała i mamy poczucie bycia w takim świecie cieleśnie, to właśnie ta cielesność jest komunikowana. Po drugie, używa przestrzenności, używa skali w sposób zupełnie bezpośredni. Po trzecie, reprezentuje nasz subiektywny punkt widzenia, to znaczy tam, gdzie stoimy, z tego miejsca widzimy świat. Jeżeli byśmy wrócili teraz do tego slajdu, w którym rozmawialiśmy o tym, jakie problemy ma sztuczna inteligencja, albo jakie problemy mamy stykając się z obiektem, mając tylko jego opis, to widać, że to się pokrywa z tymi wszystkimi problemami, które tego typu archiwum reprezentuje. W związku z tym wirtualna rzeczywistość wydaje się być idealnym narzędziem do tego, żeby wszystkie te cechy móc zakomunikować do odbiorcy, albo jeszcze lepiej dać mu doświadczenie wszystkich tych cech, które z designem są związane. Natomiast nie zmienia to faktu, że sama wirtualna rzeczywistość ma mnóstwo problemów ze sobą pod różnymi względami, ze względu na to, że jest bardzo młodym medium. I w związku z tym też w trakcie produkcji musieliśmy się z tymi problemami mierzyć i zaproponować jakieś swoje rozwiązania, które są z tym związane. Jednym z takich problemów jest przeładowanie informacyjne. W związku z tym rozwiązaniem, które proponujemy w tej grze, jest właśnie minimalistyczna konstrukcja świata i sprowadzenie go właśnie i konstruowanie go tylko z tych obiektów, które są istotne i które faktycznie chcemy zakomunikować. Mamy bardzo ograniczone możliwości związane z nawigowaniem uwagi. Jesteśmy właśnie ze względu na to, że jesteśmy otoczeni bardzo dużą ilością informacji. Stąd potrzeba zbudowania postaci, która ma bardzo silny charakter i w związku z tym może być naszym mocnym przewodnikiem, za którym będziemy chcieli podążać. I po trzecie, ważnym aspektem wirtualnej rzeczywistości jest to, że jeżeli znacie Państwo pojęcie Uncanny Valley, czyli Doliny Niesamowitości, ono jest głównie referowane do androidów. Jeżeli android jest zbyt podobny do człowieka, to tak naprawdę zaczyna być odpychający. Ta sama zasada tyczy się światów, które konstruujemy w wirtualnej rzeczywistości. Im bardziej próbujemy naśladować materialną rzeczywistość, tą, którą znamy, to istnieje taka granica, poza którą ten świat zaczyna być nieprzyjemny, odpychający, nie jesteśmy się w stanie w nim dobrze znaleźć. W związku z tym zdecydowaliśmy się na to, żeby pójść w mocno surrealistyczne rozwiązania. Cały ten świat, który jest konstruowany, to jest spójne, bo jest konstruowany poprzez sztuczną inteligencję. Cały ten świat ma charakter mocno nierealistyczny, a jednocześnie cały czas Coś, co tutaj jest nazwane szczerością ontologiczną. Cały czas dajemy do zrozumienia i sugerujemy, że jesteśmy w wirtualnej rzeczywistości, że nie udajemy tego, że świat, w którym w danym momencie się znajdujemy, jest światem realnym. I dzięki temu mamy nadzieję, że całe doświadczenie jest spójne, jest przekonujące i pozwala dotrzeć do istoty tych zagadnień, które w ramach tego archiwum, które mamy zaprezentować, mamy dostarczyć odbiorcy. Dziękuję bardzo.